Minecraft. Ale pokazuję wam, jak zemścić się na przyjacielu, który ukradł wam diamenty. Najpierw musicie znaleźć domek przyjaciela. Ja to na przykład, na przykład domku villagera. Jak znajdę jakąś wioskę oczywiście. Bo jak nie znajdę, to nie pokażę. A jak znajdę, to zobaczycie. Tu mamy wioskę. Taki domek. No tak, przyjaciel tu mieszka. Okej. Ściągniemy na brzeg. Eee. Jaki dywan weźmiemy? Taki zielony. Trzy paski. Okej. Bratek będzie... Okej. Kolega będzie myślał, że pod dywanem będzie T N T i go zniszczy. Ale to nie tak. Zrobimy tak. Zobaczcie. Niszczymy wokół tego. Zobaczcie. Zrobimy tak. Wokół tego zaczniemy niszczyć. Widzicie? No zrobimy tamtej strony. Weźmiemy oczywiście. Na początku trzeba wziąć dynamit. Trochę go poustawiać. Żeby przyjaciel nie miał szans na ucieczkę. Tak, jest ukradł wasze diamenty. Zobaczcie. Oczywiście. Weźmiecie kamień, który był tutaj. Potem weźmiecie skrzynkę. Mało kto zauważy tą różnicę, ale skrzynka pułapka. Zobaczcie. Zobaczcie. Przyjaciel domu z własnymi blokami diamentów, które znaleźli w kopalni. Się mówi do skrzynki. Mówi, skrzynka, może przyjaciel zostawi prezent, ale przecież to pułapka i niszczyć dywan. Pod dywanem niczego nie ma, właściwie niszczy dywan, nic nie ma. Potem skrzynkę. I co to za dźwięk? To wybucha. A przyjaciel ma dosyć. I, i obiecuje, że dywan nie będzie kradł diamentów.